Zanim zaczniemy, jeżeli szukacie tanich i sprawdzonych coinsów do FIFA 15, polecam Solo Gaming, gdzie możecie zapłacić przelewem, PayPalem albo Bitcoinem, a wpisując kod JcobPlay macie 5% taniej. Link w opisie, polecam. Cześć, witajcie z tej strony Jacob, witam was, moi drodzy, w Squad Builderze na moim kanale. Nie pojawiają się one często, dlatego mam nadzieję, że dzisiejszy będzie wam się podobał. Zacznijmy od tego, że tak jak sami widzicie, jeszcze nie pokazałem wam dokładnie, jakich zawodników tutaj mamy, ale jest dwóch srebrnych i jeden brązowy i już wam tłumaczę dlaczego, kogo wybrałem. No i uwaga, raz, dwa, trzy, jest, o dobra. Słuchajcie, nie będę zajmował się tym, że jest Aguero, Toure, Cabella, Clichy, Mangala, David Luiz, Aurier czy Sirigu, bo to są po prostu zawodnicy, których każdy sobie może tam pooglądać czy coś. Mnie najbardziej interesuje ta trójka tutaj, Nadir, nie każcie mi wymawiać jego nazwiska, tak czy inaczej zobaczcie na to, jakie ma statystyki. 4 słabszej nogi, 5 gwiazdek sztuczek, 83 tempa, 74 driblingu, 73 fizyczności, no i zapowiada się karta naprawdę, naprawdę genialnie. Po drugie, grałem przeciwko niemu i gościu mnie tak zaskoczył, że ledwo, ledwo jakimś cudem udało mi się wygrać tamten mecz i po tamtym powiedziałem sobie, że muszę go spróbować. A jego kolegą z drużyny, i to dosłownie kolegą z drużyny, który także ma 5 gwiazdek sztuczek, jest McKay Steven. I jego karta już nawet w FIFA 14 była niesamowita. Zobaczymy, jak w tym sezonie będzie się spisywał w FIFA 15. No a tutaj mamy Rankina, który jest brązową kartą, którą jak też pewnie z wielu z Was się teraz domyśla, łączy te dwie, żeby było pełne zgranie. Aczkolwiek jak popatrzyłem na jego kartę na początku, to stwierdziłem, że wcale nie ma aż tak złych statystyk. 75 tempa, 75 fizyczności, troszkę obrona tutaj nie jest najlepsza, no ale to można jeszcze wybaczyć. Zobaczymy, jak będzie się spisywał. Zobaczcie na jego statystyki: 11 rozegranych gier, jedna bramka i 7 asyst. To naprawdę może zrobić różnicę. Żeby nie okazało się na przykład za słaba ta strona, jeżeli powiedzmy nie wystarczyłaby ich siła ataku, to właśnie po to mamy tutaj Aguero, Toure. I wydaje mi się, że może to całkiem ciekawie zadziałać, bo tutaj będą odwalali robotę w obronie, a ci mogą się po prostu popisywać. To co, zacznijmy, zagram może z dwa mecze, no i na żywo powiem wam na koniec, kto jak, co robił, no i jak po prostu mi się grało. Ok, naszym przeciwnikiem, bo gram teraz puchar, jest skład BPL. BPL tradycyjne, dobre karty, ale bez jakiegoś szału strasznego. Ok, Aguero, Aguero. Po prostu sobie zboczył z drogi i jakimś cudem Loristo broni. Co prawda troszeczkę innego triku chciałem użyć, no ale po prostu czasem nie wychodzi. McKay Steven. Dobra, będzie podanie. O, zakręcił. Aczkolwiek nadal utrzymał się przy piłce i ładny dribbling, ładny dribbling, tam Toure jest, nie doskoczył jednak. No i teraz znowu Çiftçi. Okej, przyspieszył. Ładnie, zwiódł, zwód i Maloris problem, zwód i Maloris problemy. Okej, dryblujemy. Dobra, i nadal jest przy piłce. Hop. I o, nie wyszło, ale zamiary były dobre.
Wow, ale straciliśmy bramkę. No niestety na to niewiele można było poradzić. Udał mu się strzał i to tyle. Od słupka na dodatek, bramkarz bez szans, a tym bardziej, no nie spodziewałem się tego. 1-0 przegrywamy, aczkolwiek nie czuję się, jakbym był gorszy w tym meczu. Strasznie dużo też próbuję się bawić naszymi zawodnikami, zresztą pewnie widzieliście, bo pewnie. Skróty wam pokazuję tego. No tak czy inaczej przegrywamy i to tutaj liczy się najbardziej. Dobra. Kolejna bramka w stylu a strzelę i ostrzeliłem. No i tutaj niewiele znowu <laughs> można poradzić, o tyle... No sami wiecie, jak jest, jak strzelanie takich bramek, czasem jak w gościowi wychodzi, to po prostu wychodzi. Ładna bramka, nie mogę tego odjąć. No ale ze skillem to się tutaj ma niewiele wspólnego. Raczej z odwagą strzałów z dalszych miejsc. Aguero. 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 Aguero! O, ho, ho, prawie. No nie. McKay Stevens. Çiftçi. Oczywiście zejście. Çiftçi dobrze to zrobił. Strzela i niestety nie. Może tam Aguero dobije coś. Rankin, nasz brązowy zawodnik i to jest bramka na 3-1. I widzicie, powiem tak, w ogóle nie czuć, że ci zawodnicy są srebrni albo brązowi. Powiem więcej, nawet się wyróżniają i to jest naprawdę niesamowite dla mnie. Nadir. Nadal przy piłce, z daleka uderzenie, leci, ale prosto w bramkarza. Okej. Jest nadal przy piłce. Wow, cóż by to była za bramka, gdyby mu to wszystko wyszło. Podryblował, podryblował, no ale niewiele z tego wyszło. No okej, moi drodzy, przegrywamy 3-1, ale nie jest to dla mnie przegrana, naprawdę strzałów miałem dość i przede wszystkim bawiłem się Stevensem oraz Nadirem. I muszę powiedzieć, że w ogóle, tak jak zresztą chyba powiedziałem to w trakcie meczu, nie czuć w ogóle tego, że to są karty o srebrne, czy nawet ranking nie czuć, że jest brązowy, maksymalnie może srebrny, bo czasem nie to przyjęcie, no ale ogólne zachowanie jest naprawdę, naprawdę świetne. Zobaczmy jeszcze na statystyki. Oczywiście porażka, bo grałem sobie akurat turniej. No i co my tutaj mamy? No sami zobaczcie, no miał 3, 5 strzałów celnych i 3 bramki, ja miałem 8 celnych, 13 strzałów, więc to nie jest aż taka dla mnie porażka do końca. Zobaczymy jeszcze, jak będzie w drugim meczu, no ale Nadir naprawdę ze Stevensem świetnie się spisują. No okej, to jest nasz kolejny przeciwnik, no skład ma konkretny, aczkolwiek bramkarz w ogóle nie pasujący, więc to jest dziwne. Obrońcy także bez pełnego zgrania. Można to wykorzystać i będę próbował tak też zrobić. Okej. Okej, pomieszał nimi troszeczkę. No i nic właśnie z tego przez to nie wynikło.
No, McKay uderzenie, ho, ho, ho! McKay Steven! No, poproszę to do zapisania. Naprawdę bardzo ładna bramka. No i o to mi dokładnie chodziło. Zabrał sobie piłkę, zatrzymał, podrzucił, strzelił, no i trafił. Bramkarz zszokowany na maksa. Zobaczmy to jeszcze raz. Hop, zatrzymanie, podrzucenie, uderzenie lewą nogą. No i wpadło. Idealnie. Ale bramkarz mógł się zachować zdecydowanie lepiej i dlatego bramkarz ze zgraniem jest zawsze lepszą opcją. Chief Chi. Okej, dobra, nie, znaczy chciałem to, gdyby tam chyba delikatnie nie potknął się o bramkarza, to może by to inaczej troszeczkę wyszło. No tak, to musimy niestety. Aguero. Okej. Wyszło tak jak chciałem, to też. A teraz uderzenie moc. Aj! Myślałem tak zewnętrzną jakoś ładnie uderzy, ale chyba to było źle przemyślane z mojej strony. Okej, szybko zrobiony. Teraz tak, hop. Leci. No i może strzał. I bramka. No cóż, proszę bardzo. Troszeczkę zamieszania, troszeczkę przypadkowości, ale troszkę wcześniej i skillów. No i 2-0 stało się faktem w 42 minucie, bardzo ładnie. Utrzymał się przy piłce, to jest najważniejsze. Pokazuje, że ta fizyczność też jest u niego widoczna i to mi się u Nadira podoba. Dobra, to był mój błąd i zwalam to na siebie, bo nie potrafiłem wybić tego. Człowiek po prostu, jest to zawodnik typu wybijam piłkę i lecę do przodu. No to sami zobaczcie, leciał, no tutaj powinienem odebrać o wiele, wiele wcześniej, Sirius jeszcze robił co mógł, ale no nie dało się. No dobra, no to dwóch z tej samej drużyny powinno zgranie być idealne, ale tutaj patrzcie, jak Nadir wypatrzył Aguero, no a Aguero w takich sytuacjach się po prostu nie myli, 3-1 w 57 minucie, no on po to jest, żeby kończył tę sytuację, no i tak też się dzieje. Okej, 3-2, kto to strzelił? Griezmann bodajże? Poleciała prostopadła, tutaj się podbijało, no i cóż, troszkę błąd mojej obrony. O, jeszcze Toure chyba ma... No, oho! Jaki strzał na koniec! Wow, wow, wow. Proste podbicie, że dostałem jakiegoś achievementa. No i proszę bardzo, to się nazywa strzał w wykonaniu Toure. Ja tak chciałem powiedzieć, że właśnie chyba ma ochotę na gola. No i zobaczcie, jakie uderzenie. Kolo Toure, wow, wow, wow. A jest to środkowy pomocnik defensywny. Cóż za niesamowity zawodnik, gra się minim wybitnie i to nie jest moja tylko opinia w tej Fifie, że jest po prostu ogromnie, ogromnie dobry. No i moi drodzy, ten mecz my wygrywamy. Pokazaliśmy się z lepszej strony, aczkolwiek muszę wam powiedzieć, że ilość driblingów popełnionych przeze mnie właśnie w tym meczu jest naprawdę, oczywiście tych sztuczkowych, była ogromna. Starałem się robić najfajniejsze akcje, jakie się dało.
Parę ładnych goli, parę ładnych akcji, no i mam nadzieję, że Wam się właśnie ten mecz także podobał. Pomimo tego niewielkiego zwycięstwa. Moi drodzy, no i przyszedł czas na finalną opinię o tym zespole. Może nie będę się za bardzo rozwodził nad obroną, bramkarzem, bo ona jest taka, jaka już znacie. Toure świetnie, Aguero genialny, kończący akcję, Cabella troszeczkę gorzej, no ale akurat taka formacja niesprzyjająca SPO. Natomiast wypowiem się na temat tych dwóch srebrnych oraz tego brązowego. Od brązowego zacznę. Środkowy pomocnik defensywny Rankin, właśnie z Dundee, spisywał się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Nie widziałem żadnych braków z jego strony, zawsze był tam, gdzie trzeba. No i odbierał piłki, kiedy to było potrzebne, zagrywał piłki, kiedy to było potrzebne i mogę powiedzieć tylko, że jestem zadowolony. Nawet bramkę strzelił jako jedyny w pierwszym meczu. Jako SPO McKay Steven jest po prostu też genialny. Ta dwójka w ogóle świetnie się spisuje i no brak mi słów uznania. I ten skład nie jest po to, żeby być maszyną do strzelania bramek. Ten skład jest po to, żeby dobrze pobawić się w FIFA i stworzyć naprawdę niesamowite czasem akcje. Oczywiście dwóch tanich, bo ja ich kupiłem łącznie za jeden za 8000, a drugi za 4000, także bez problemu są do kupienia, no i mam nadzieję, że ich sobie przetestujecie, bo ta strona może być dowolnie skonstruowana, ta lewa strona może być dowolnie przez was skonstruowana. Ja wybrałem taką akurat, żeby mieć pewne troszeczkę te mecze, no i w sumie nie zawiodłem się ani trochę. Fajnie mi się grało i na pewno jeszcze rozegram parę meczy właśnie tym zespołem. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i chociaż napiszcie, co myślicie o tym składzie, co byście zmienili, jaka jest Wasza lewa strona. No i jeżeli graliście, to jak było właśnie z tymi zawodnikami. Trzymajcie się i do usłyszenia kolejnym razem.